Dobra, jak wsadzić manekina do auta? Sposób pierwszy. Wchodzimy w mody. Pobieramy tego moda. Przechodzimy do konfiguracji auta. Tutaj w Additional Modification mamy naszego manekina. Ogólnie to jest brzydki i nawet rękoma nie rusza. Sposób drugi i najlepszy. Znowu wchodzimy w mody. Pobieramy dokładnie tego moda. Idziemy do konfiguracji. Tutaj, gdzie się zmienia styl tablicy. Mamy naszego manekina. Jest najlepszy, bo nawet ma animowane ręce. Ogólnie można jeszcze wpisać dummy. Zmienić co się chce. Jak nie możecie znaleźć, to wpiszcie dummy i będzie się podświetlać na żółto. A co z autami z modyfikacji? Wchodzimy w pojazdy. Schodzimy na dół. Bierzemy tego manekina, o tak wygląda, musi być tu ich dużo. Nasz interesuje siedzący. Dajemy jako drugi pojazd. Klikamy F jedenaście. Jak nie działa, to musicie przełączyć klawisze funkcyjne, ale na BeamNG Drive raczej zawsze działa. Klikamy na manekina. Można włączyć tryb obrotowy pod dwójką, a pod jedynką przesuwanie. Dobra, trudna część, musicie go tak włożyć, aby nie zahaczał głową. Nie zawsze się da go dobrze umieścić. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Jakieś pytania?
Nie?
To nara, nie ma mnie.